You want it, want what I got, oh. So move it, move with me on the floor. I see you run, run.
Oficjalnie rozpoczynamy.
Wakacje dwa tysiące siedemnaście.
Właśnie jesteśmy na lotnisku w Warszawie.
You want it, want what I got, oh. So move it, move with me on the floor. I see you run, running.
Za, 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 za ten.
Pięknie. Cześć wszystkim.
Witamy na kanale Dance Connect.
Godzina jakaś czternasta trzydzieści i oficjalnie zaczynamy swoje własne wakacje. Maja, powiedz, skąd się znamy. Kochanie, z gimnazjum się znamy.
E.
Tak, chodziliśmy razem do klasy. Zobaczcie, jak dobrze jest mieć kontakty i znajomości. Widzicie, trzeba się uczyć, żeby móc pracować na lotnisku, prawda? Tak. Tak. Okay, thank you. Thank you. Jula?
No
Już jesteśmy w samolocie. Jak się czujesz? Super! Bardzo fajnie zrobiłyśmy sobie odprawę przez internet. Dzięki temu mamy miejsca we trzy obok siebie, bo inaczej byłoby ciężko. Byłyśmy w ogóle porozrzucane tak po całym samolocie, więc fajnie.
Porozrzucane po całym samolocie byłyśmy. My teraz siedzimy
Standardowo kocyk, poduszeczka i możemy iść spać.
i, i w ogóle siedzimy przy końcu samolotu praktycznie.
Tak więc fajnie. To do usłyszenia potem. Leciałyśmy szczęśliwie.
Tak.
Jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści dziewięć.
Tak? Skąd wiesz? A, no. Tutaj Patty z bar.
Tak.
I coś chcesz jeszcze powiedzieć?
Jestem strasznie zmęczona.
I spać chcemy.
No. Cześć kochani, właśnie mamy czwartego sierpnia. Um, doleciałyśmy na miejsce. Jak wiecie, planowałyśmy dla Was wspólne wakacje. Jeszcze jesteśmy nieogarnięte, Jula się tutaj dla Was no, maluje i tak dalej.
Make-upuję.
Wczoraj w nocy przyleciałyśmy na miejsce. Jak możecie się domyślić i prosiłyśmy Was, żebyście zgadywali w komentarzach, dokąd się wybieramy. dziewięćdziesiąt procent osób domyśliło się, dokąd pojechałyśmy na wakacje. No i tak, jesteśmy w...
U S A.
Tak, jesteśmy w Stanach. Stwierdziłyśmy, że jeżeli mamy taką okazję, to bardzo chciałybyśmy zorganizować sobie takie wspólne wakacje. Tak więc e, mamy mały jetlag. Teraz e, w sumie wyspałyśmy się, ja dzisiaj się obudziłam o siódmej, ale myślę, że tak...
A ja o której wstałam? Też o siódmej, po siódmej.
Nie, ty wstałaś po ósmej.
O ósmej.
No, po ósmej.
Siód... Nie, siódma pięć.
Ósma, dwa. No w każdym bądź razie, jak widzicie, teraz jeszcze się ogarniamy. Zjadłyśmy śniadanko, e, pokazywałam Julii dom. Patrzcie, jaką mam fajną bluzkę w owce. Teraz się z wami żegnamy, idziemy wysuszyć włosy, idziemy się jeszcze trochę ogarnąć, coś się ubrać. Jest w miarę zimno, więc e, pewnie jakieś bluzy.
Tak, jeśli chodzi o pogodę, to nawet taki deszcz.
Tak więc do później. Ogólnie jeszcze chciałam Wam pokazać, zobaczcie, moja walizka strasznie dużo ważyła, ale ze względu na ten softbox, tutaj mam już, e, mamy już tutaj statyw, na całe szczęście statyw miałam już tutaj od rodziców, więc elegancko. Tutaj mamy taką bardzo fajną szafę, tu ładnie takie kwiatki i otworzę Wam szafę, pokażę Wam, jaką mamy organizację. O, dzień dobry.
Hello.
<laughs>
<laughs> Tak. Patrzcie, mamy taką garderobę. I tutaj są wszystkie nasze ciuchy. Eee, z góry chcemy wam skarpetki.
Moja mama jest kochana i kupiła nam takie skarpety.
A ja tutaj stanę, bo tu... My właśnie jedziemy, w sumie nie wiemy <laughs> gdzie. Mm, do jakiegoś sklepu zobaczyć. Dzisiaj mamy, tak, się cieszymy. Dzisiaj mamy taki bardzo chillowy dzień, bo jesteśmy jeszcze trochę zmęczone i ten jetlag i tak dalej. I jedziemy ogólnie no, tak na luzie, nie? Do jakiegoś sklepu. Przytula się właśnie do samochodu, bo jak wiecie, Patrycja ma już prawo jazdy, ale jeszcze nie ma samochodu i teraz jak widzi każdy samochód, to mówi, że chcę samochód, chcę samochód. No, także Wam pokażę, jak wygląda. Właśnie tak ona reaguje na samochód. Tutaj, a pada deszcz. Dobra, zaprezentujesz swój outfit i opowiesz skąd, co masz od góry.
Bluza z
Bershka. <laughs> Chyba, czekaj, bo mama mi kupiła, ja nawet nie wiem. Bluzę mam z H and M-u, spodnie mam z Bershki i shortsy białe, krótkie.
Bershki.
I ja.
Nie mogła być ładniejsza?
Jesteś piękna, córko.
Widzicie? Jedziemy pokazać Julii okolice. A wczoraj w ogóle jechaliśmy i sarna, to była sarna?
Tak, sarna duża.
Sarna wyskoczyła nam na drogę.
Tankują samochód, a mnie zostawiły. Ale mega się cieszę i powiem wam, jak teraz jestem sama. Także bardzo zawdzięczam wszystko. Po prostu jestem mega szczęśliwa i płakać mi się chce normalnie. Chłopaka. Jedziemy. A gdzie jedziemy teraz?
Nie wiem, przed siebie.
Przed siebie.
Przyjechałyśmy do T J Maxa. W Polsce się podobno mówi T K Maxx, a w Stanach T J Maxx. Tak więc skoro jesteśmy w Stanach,
T J Maxx. To mówimy T J Maxx.
to mówmy T J Maxx.
T J Maxx.
To idziemy. Mogę tu nagrywać, zaraz mnie wygonią.
O nie, to mi się rozwaliło.
No jak ty chcesz. Jesteśmy w stanie Wisconsin, więc
Ej, może coś takiego potem.
takie bajery.
Nie mówię, że...
Aksel.
Kartki bardzo fajne.
Co to? A kartki? No.
Aksele.
Tak.
Kwiatki.
Kupowałam sobie pędzelki.
O, raj.
Bo tutaj jest taki ten.
Raj dla mojej mamy.
To, to, to są inne, nie?
Nie, inna firma chyba.
Tak, tak.
Coś tam, coś tam, coś tam. Patrycja, bo wykryją prawa autorskie. <laughs> Pięknie.
Julka pierwsze co powiedziała, jak przyjechała tu, to że wszystko jest duże.
Co powiedział?
Ten ser w lodówce jest straszny. Idziemy do T J Maxa, sprawdzimy co jest w T J Maxie, jak bardzo się różni nasz polski T K Maxx.
Od T J Maxx.
Bo na przykład w tym w Warszawie ja nigdy nic dla siebie nie mogłam znaleźć.
Ja też. Ej, taki boomerek. W końcu dotarłyśmy. Tutaj już jest dużo ludzi, to mi dała kamerę. Tak jest właśnie, proszę bardzo. Mhm.
Czekaj, ja, ja te chyba.
Słuchajcie, wpadły w szał zakupów.
Doradźcie.
Doradźcie, uwaga, Patty, no, dawaj. Te. Patty ma chyba z trzy pary. Te. Tylko przez to też tak wyglądamy. Śmiesznie. Jeszcze mnie macha tymi włosami. Widzicie, ona ma taki ruch, że ona tak się zamacha, zawsze tak siup i we mnie.
O.
Jeszcze są takie.
To te same co ty masz.
To te same, co ja mam.
No i co? Mi się te strasznie podobają. Ale z kolei...
O, mamusia przyszła. A ładne te są. Te są, ale były lepsze.
Nie, takie za kwadratowe.
No. Dobra, lecimy, bo musimy się zdecydować.
Kulek jest.
No.
Uuu, uuu, ja jestem.
Hej.
Miałyśmy nic nie kupować.
Cześć, mamo.
Patrzcie, jaki ładny znalazłyśmy. Tak. A wzięłyśmy sobie takie same. Były jeszcze czarne i szare były jeszcze.
<coughs> Były?
Mhm. Ale wiecie, jakie to było zabawne, bo stałyśmy na, stałyśmy na jednym dziale. Po czym Jula mówi, nie, ja to nic nie kupuję, bo to wiecie, pierwszy dzień, ona nic nie będzie wydawać kasy i nagle tak mówi, mówi i nagle oh, <gasps> zobaczyła dział z...
I pobiegłam.
Czy w ogóle mamy ostrość?
Mamy.
Teraz co to? I zobaczyła dział z bielizną Calvina. I oczywiście
Jeszcze kupiłam.
wzięłyśmy sobie też okulary.
Tak, ja wzięłam.
Pokażę wam, na które się w końcu zdecydowałam. No ty też pokaż.
Tak, ja kupiłam z Tomiego Hilfigera. Znaczy jeszcze nie kupiłam, ale...
Dwie pary nie ma.
Nie, no o, ja te...
O, <laughs> z tym białym będzie chodzić oczywiście.
Bo wiecie co, ja mam coś takiego, że ja lubię nosić duże.
A ja? Czekaj.
A wiecie, ile kosztują?
dziesięć dolarów.
No.
dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Za duży wybór.
<laughs> Ej, taka miniaturka powinna być. Pierwszy dzień, a już zakupy. <laughs> Taki tytuł.
Ooh, ooh, ooh. This is what we dream of. Oh, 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 oh.
Dobra, właśnie wróciłyśmy. I w Polsce jest już po dwudziestej.
Grubo po.
Grubo po, prawie dwudziesta pierwsza i my jesteśmy strasznie zmęczone, bo ten jetlag, wiecie. U nas jest teraz jakaś czternasta? Nie, jeszcze nie ma czternastej.
Pierwsza rzecz to są takie spodnie. Ja kupiłam je, ponieważ w ogóle nie mam spodni takich do chodzenia po domu, a ja uwielbiam długie spodnie. Kupiłyśmy takie spodnie w Goodwillu i one kosztowały cztery dolary.
Także niecałe dwadzieścia złotych.
Tak więc, no chyba więcej słów tu nie potrzeba. Nie są może jakieś super fajne, wiecie, ale dla mnie, ja uwielbiam.
Nie, ale pokaż, ja nawet nie dotknęłam ich. O, fajne.
Fajne są.
Bardzo fajne. Dobra.
I do tego jeszcze mamy, znaczy nie do tego, <laughs> tylko jeszcze mamy taką bluzę i tutaj z napisem, staniczki, takie ładne, sportowe, o,
Do tego. No. Z Calvina. Tak. Musisz tak, czekaj.
z Calvina. Mamy takie dwa, bo jesteśmy we dwie.
I co chciałam powiedzieć, aż siebie włączę. Dzień dobry. E, zdziwiło mnie to, że dali nam wieszaki.
A, no.
Nie wiem, czy zwróciłaś na to uwagę. Ja na to zwróciłam, bo ja tak mówię, myślałam, że pani mi dała wieszak, że się pomyliła.
Mhm.
Ale Patrycja, Patty była po prostu przy innej kasie i również dostała wieszak.
Ja też dostałam okulary.
Cześć kocie. O Jezu, biedny.
Kicia! No, maleństwo.
Chodź, no chodź. Biedna, uciekła.
E, I tutaj jeszcze Julki okulary z Tomiego, <clears throat> które już widzieliście. O tak.
Też za dziesięć dolarów.
Też za dziesięć dolarów. I jeszcze na samym końcu przy kasie dorwałyśmy takie właśnie e, żele antybakteryjne.
Już totalny spontan. Antybakteryjne żele.
Zawsze to się przyda, a wiecie ile to kosztowało? Dolar pięćdziesiąt, tak więc tak. I jeszcze Beauty Blender. Dosyć taki nietypowy on jest, powiem szczerze.
Tak, ma taki nietypowy kształt. T J Maxx.
Kosztował tylko dwa dolary w T J Maxie, tak, w T J Maxie.
T J Maxie.
I pokażę Wam, jest to tyle śmieszne, że właśnie wygląda tak.
Wiecie, co mi to przypomina? O, yy, takie na wagę. Takie ciężarki na wagę.
Aha, no. Dosłownie.
Tak. A ty co sobie kupiłaś, misiu?
Koty kochają reklamówki, słuchajcie. Nie wiem, nie wiem co w tym jest.
Także kot ma reklamówkę. Dobra.
Tak więc e, to by było już na tyle. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie. E, tak, rozpoczynamy serię vlogów.
Pierwszego vloga ze Stanów.
Oczywiście nie zapominajcie o łapeczkach w górę, o dzwoneczku,
Subskrypcji.
no, subskrypcji.
Subskrypcji. O komentarzach i naprawdę to jest bardzo motywujące.
Tak!
Łapeczki właśnie i komentarze są mega, mega motywujące do działania.
Dokładnie.
Także co, widzimy się w kolejnym filmiku. Buźka.